Dobra, siemano wszystkim, Elonek i witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj sobie przejdę Dethrun Q and A, który mi przygotowali widzowie, Drzewo i Kubek, przywitajcie się.
Siema.
Siemanko.
E, dziękuję wam za ten Dethrun, myślę, że, faj-, e, że wyjdzie fajny odcineczek. E, zobaczcie, jakie tam pytania mi zadaliście. E, czy warto mój kanał subskrybować?
Oczywiście, że tak.
Pewnie.
Dokładnie, także pamiętajcie o zostawieniu suba z dzwoneczkiem i łapki w górę pod każdym moim filmem. No i co, my już lecimy do odcinka. Okej, także pierwsze leta- pytanie, ile masz lat? Em, lat mam między dziewięć a dwanaście. Czy masz jakieś zwierzę? Tak, mam zwierzę. E, jak widzicie, udało mi się po długich próbach przejść ten poziom. Dobra. Jakie jest twoje ulubione jedzenie? Moim ulubionym jedzeniem jest sushi. E, jaki jest twój ulubiony skin? Moim ulubionym skinem jest ten Travis Scott na razie, bo jest event i on chyba nigdy nie powróci.
Dobra, wejdźmy tutaj.
Em, ile spędzasz czasu dziennie spędzasz grając? E, grając tak po dwie trzy godziny, jak czas, jak mam czas wolny, a tak ogólnie to tak godzinę. Jaka jest twoja ulubiona muzyka? Em, rock. W tym poziomie musisz odbijać się po dzyndzach. Powodzonka, dobra.
Drzewo, wróć po mnie.
Dobra, udało mi się. Jakie jest twoje największe marzenie? Moim największym marzeniem zostać YouTube, bardzo, takim dużym youtuberem, na przykład mieć po milion subskrypcji. Czy będzie więcej odcinków na kanale? Oczywiście, mam takie plany na ten kanał, że no będzie ogólnie dużo odcinków, jakieś gifty czy o coś. W tym poziomie będziesz musiał skakać po... Okej, także tego poziomu nie udało mi się przejść, lecz z dwa razy tam mi się udało na poprzednich... Yy, jak kiedyś miałem podobne, to mi się udało takie podobne właśnie przejść. E, kolejne pytanie. Jakie jest twoje ulubione picie? E, moim ulubionym piciem są soki ogólnie. Czasami cola, ale tylko czasami. W jakie gry grasz poza Fortnite? Chyba teraz już żadne. W tym poziomie będziesz musiał założyć łyżwy i przejechać sobie przez tor. Powodzonka. Okej. Ło, ale mi się to na farcie. Wolisz skiny męskie czy damskie? Eee, czasami te, czasami te. Wolisz R S czy Battle Royale? Oczywiście, że Battle Royale. Okej, także mamy kolejne pytanie. Ehm, jesteś gotowy? Jasne. Jaki jest najlepszy kod w sklepie? Oczywiście mój, którego jeszcze nie mam. Ale już będę miał, prawda? Prawda.
Oczywiście.
Dokładnie.
Oczywiście.
A teraz standardowo poziom bejtowanko, powodzonka.
Tak.
A, to, to niezłe bejtowanko. No co ty nie zrobi... Nie. To już, to już jest koniec?
Tak.
Także dzięki wam za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie o zostawieniu suba z dzwoneczkiem i łapki w górę. Um, widzimy się na live zaraz, to do następnego. Elo.